Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny film, a dzisiaj zajmiemy się czymś takim jak pułapka dopaminy. Tak, może pewnie już ktoś kiedyś o tym słyszał, jednak jest to temat bardzo, bardzo szeroki. Ja go dzisiaj tutaj troszeczkę tak skoncentruję w taką małą kapsułeczkę, żebyście to mogli jakoś troszeczkę zrozumieć i co z tym zrobić i przede wszystkim jak wyjść z tej pułapki dopaminy, ponieważ problem ten ogólnie jest na tyle szeroki, że praktycznie rozlał się na całą planetę. Wiele ludzi ma z tym problemy i odbija się to też bardzo mocno na ich zdrowiu. Ale może na samym początku, czym w ogóle jest dopamina. Natura, gdy nas konstruowała, to pewnego rodzaju mechanizmy wbudowała, żebyśmy po prostu też na przykład i nie wyginęli. I wbudowała nam tutaj na przykład dopaminę. Dopamina jest tak zwanym hormonem, który bezpośrednio wpływa w mózgu na nasze centrum szczescia. Tak to może sobie nazwijmy prosto, ponieważ jest to takie centrum, gdy coś zrobisz na przykład, to stwierdzisz, a teraz mi się coś tam należy fajnego, na przykład do jedzenia za to i czujesz się po prostu wtedy szczęśliwy, czyli dopamina szaleje w twoim organizmie. Zostało to wbudowane po to, żeby na przykład jadłeś, zjadłeś, wydzielają się właśnie hormony szczęścia, czyli ta dopamina i tak dalej, wszystko to ma wpływ. Dla ciebie to jest uczucie przyjemne, czyli po prostu wiesz, że masz to zrobić za chwilkę znowu jeszcze. Jednak to wzięło troszeczkę szerszy krąg, ponieważ to samo wzięło się tutaj po to, żebyśmy jako rasa w ogóle nie wyginęli, czyli tak samo po współżyciu również występuje tutaj właśnie ten efekt tego szczęścia, który ci daje, żebyś to powtórzył znowu. No i tutaj takim później efektem tego jest, że stąd pojawiają się na przykład dzieci. Tak to sobie natura zaplanowała wszystko. Jak wiadomo, dzieci na przykład do pierwszego roku bardzo są szczęśliwe, cały czas się uśmiechają. Dlaczego tak jest? Tutaj również jest bardzo sprytny mechanizm natury, a mianowicie wiadomo, że kiedy już dziecko się pojawi, to ten czas na początku nie należy do najprostszych, ponieważ, no wiecie, budzenie się, krzyczenie, karmienie i tak dalej, i tak dalej. Wiele z Was to pewnie przerabiało.
Nie jest to łatwy okres, więc dziecko cały czas się uśmiecha, co wpływa na ciebie, że daje ci szczęście. Czyli wpływa to na twoje hormony, ty się cieszysz i dla ciebie się to wkoduje, że to okej, to jest dobre. Czyli możesz to powtórzyć jeszcze raz za jakiś czas. Tak to prosto mówię bardzo mechanizmami, jak to natura sobie zaprogramowała wszystko. Jednak problem dzisiejszych czasów troszeczkę bardziej się rozlał, ponieważ to się nie skończyło tylko na jedzeniu i na tym, jednak również przeróżne czynności, które wykonujemy, również nam tutaj właśnie dają tą dopaminę i to centrum szczęścia się pobudza. Są to czynności takie jak na przykład sport. Akurat bardzo dobra rzecz, która niektórych uszczęśliwia rzeczywiście i fajnie to na to wpływa. Jednak mamy jeszcze na przykład surfowanie po internecie. Czyli wiecie, siedziecie gdzieś i zaczynacie jechać film za filmem, film za filmem, film za filmem. Im szybciej, tym lepiej, im szybciej, tym lepiej. To wam daje uczucie szczęścia i bardzo często zapominacie tutaj nawet wtedy swój czas i nagle patrzycie, o wow, już jest tak późno, a ja tutaj jeszcze dalej siedzę i jeszcze serwuję. Później uzależnienie oczywiście też, bo to jest jak gdyby uzależnienie, bo tak to działa na to, na różnego rodzaju inne filmy, na przykład też i filmy dla dorosłych. U mężczyzn bardzo często też dochodzi do takiego uzależnienia. No i później też się pojawiają różnego rodzaju problemy w związkach tutaj z tym. Jednak dzisiaj największym problemem tego wszystkiego jest właśnie, jak to całe centrum tego szczęścia i wszystkiego działa na nasze jedzenie. Tutaj jest olbrzymi problem, ponieważ im zjemy coś bardziej słodkiego, czy jakieś czekolady, takie połączenie tłuszczu właśnie i cukru, to działa niesamowicie mocno na to całe centrum tutaj szczęścia. No i niestety, ale no też to nas wtedy uzależnia. Dlatego właśnie działa też tak cukier, gdzie przeprowadzano kiedyś badania, to wam mówiłem, na szczurach, gdzie im tam podawano pewną substancję, a te szczury później nie chciały już tej substancji, tylko wybierały cukier, bo też się od tego cukru przyzwyczaiły. Także jednym słowem pokazało to, jak mocno działa właśnie cukier na to wszystko. I tutaj to nasz hormon tego szczęścia, no niestety uczyni nas w pewnym momencie nieszczęśliwym. Dlaczego? Ponieważ jemy coraz częściej. Za każdym razem, gdy coś na przykład zrobimy, a teraz sobie zafunduję nagrodę i sobie zjemy to i to. No, pewnie wielu z Was to zna. I tak niestety zaczyna się to kółko nakręcać, ponieważ Za każdym razem też tej dopaminy jest mniej, tego uczucia, tego szczęścia wszystkiego po tym, więc chcemy tego więcej, chcemy tego częściej, ponieważ nasz organizm jak gdyby się też częściowo uodparnia na to. I tak jak kiedyś na przykład ucieszyła cię jedna mała kosteczka czekolady, tak dziś na przykład musisz zjeść całą tabliczkę, żeby się czuć szczęśliwym. Problem jest tego typu, że tych kalorii, które sobie w tym momencie dostarczamy, nie jesteśmy w stanie spalić. Ponieważ większość ma tryb siedzący pracy, mało ruchu, wszędzie porusza się samochodem, czy innymi środkami, czy hulajnogami elektrycznymi, których też wszędzie pełno jest. No niestety tutaj kalorii praktycznie, że nie spalasz nic, stojąc na tym i jadąc. Więc co się dzieje? To się wszystko zaczyna odkładać w twoim organizmie i niestety tyjemy. Tak jak popatrzymy sobie na zdjęcia kiedyś, dawno, dawno temu, otyłych ludzi było bardzo mało. Dziś jest na odwrót. Dziś szczupłych ludzi jest coraz mniej, a otyłych jest coraz więcej. To nie jest wina ich, to jest po prostu wina tego całego centrum. I to trzeba zrozumieć, jak to działa, bo tylko dzięki zrozumieniu, jak działa to całe centrum szczęścia, ta dopamina, możemy ten cykl przerwać. I w tym momencie trzeba sobie postawić to przed oczami. Teraz wierzę, że jak ten mechanizm działa, że to jest po prostu jak gdyby nasz naturalny mechanizm, nasz naturalny instynkt. Ale jeżeli teraz go zrozumiesz, możesz sobie zrobić po prostu taką przerwę. Odcinasz się od tego wszystkiego, co ci po prostu to szczęście daje. Mam na myśli tutaj na przykład jedzenie, godzinne surfowanie przy internecie. Zaczynasz wybierać inne rzeczy na to miejsce, jak na przykład spacer w naturze, czy gdzieś sobie posiedzieć w naturze, tego typu rzeczy. A te najgorsze produkty zaczynasz zamieniać innymi rzeczami. Możesz je sobie zamienić, nie wiem, jakimiś tłustymi rzeczami, żeby tego cukru nie mieć tyle, ponieważ, no wiecie, kiedyś też wszędzie był tłuszcz. Później ten tłuszcz wycofano z tego jedzenia i zamieniono go na cukier, ponieważ no, stwierdzono, że tłuszcz niezdrowy, szkodzi nam, wyciągnięto tłuszcz. Nikomu to jednak nie smakowało, ponieważ tłuszcz był nośnikiem smaku. No to co zrobiono? Założono cukier do tego. I tak właśnie tutaj się to wszystko przewróciło jak gdyby, ponieważ no, ten cukier mocno na niego wszyscy polegli i wielu z Was bardzo często pisze, no ale ja nie mogę, bo jak nie zjem, to jestem nerwowa czy nerwowy, ja muszę coś słodkiego zjeść. No właśnie, to jest to rozdrażnienie tak zwane odwykowe. To minie. To jest tylko na początku. Wiem, mówię to z własnego doświadczenia. Mówię to z własnego doświadczenia. Bo ja też sobie tam gdzieś tam kiedyś dawno temu lubiłem dziabnąć, a tu, tam, tego. Ja nigdy nie byłem jakiś tak super mega do słodyczy, ale trochę tam tego coś tam się zjadło. Ja nie zjadłem całej tabliczki, tylko zjadłem jedną, dwie, trzy kostki i już mi absolutnie wystarczało.
Ale po odstawieniu tego też miałem swoje problemy, też czegoś mi brakuje w tym momencie, nie? To jest przejściowe, to minie. Ten czas trzeba po prostu przetrwać. To jest tydzień, 2, 3, 4, zależy od człowieka i to się wszystko ustatkowuje, wtedy wszystko wraca do normy. Także miej to przed oczami, że to jest po prostu pułapka, dopaminowa pułapka. Pułapka szczęścia, tak to możesz nazwać. I ten cykl musisz po prostu przerwać. Przerwać go po prostu. Teraz już wiesz, jak ten mechanizm działa i wiesz, jak po prostu to przerwać. Kiedyś w 2019 roku chyba po raz pierwszy raz, nie pamiętam teraz imienia, nazwiska, ale był psycholog, który to opisał na tak zwany metodę dopaminowy odwyk się to nazywało. I on tutaj właśnie opisywał od tego wszystkiego, żeby się po prostu odciąć, czy też od tych mediów, od tego surfowania, wszystko po prostu to poodcinać i zrobić taki typowy odwyk sobie z tego i wielu ludziom to pomogło, ponieważ byli w stanie zrzucić kilogramy, które mieli, również wszystkie choroby, które się z tym wiążą, ponieważ no wiadomo, z otyłością wiąże się wiele, wiele chorób, które za tym idą. One noszą wszystkie takie fajną nazwę, te choroby. To są choroby cywilizacyjne i tu powinny wam się włączyć już alarmy w głowie, dzwonki już powinny dzwonić, czy dzwony nawet takie ogromne już powinny dzwonić, że coś tu jest nie tak. No jak choroby cywilizacyjne? No ja was proszę, tyle tysięcy lat żyjemy i nagle mamy choroby cywilizacyjne, kiedy wcześniej ich nie było. No właśnie. Tu powinny się właśnie wszystkim włączyć alarmy. Także taki właśnie dopaminowy odwyk jest najlepszym sposobem na to, żeby to po prostu wszystko przezwyciężyć. Tylko trzeba się pilnować. Mechanizm znacie, wiecie jak działa. Trochę własnej silnej woli, przetrzymać ten czas i wszystko będzie super, ponieważ to wszystko wraca wtedy do normy i wtedy można sobie na nowo zbudować cały plan jedzenia, cały plan dnia, wszystkiego, żeby również to szczęście się tam pojawiało. Zawsze można kogoś też przytulić, to też daje szczęście. Czy na przykład jak nie macie kogo, to na przykład zwierzaka tam, o kot na przykład siedzi już i patrzy na mnie, jego też można przytulić. Także oto też wam dam szczęście, też się uwolni dopamina i tak to po prostu działa ten cały cykl. Także moi drodzy, udostępnijcie film dalej, podajcie dalej, ponieważ no, to jest naprawdę wielki problem dzisiejszych czasów, ponieważ no, wiele ludzi siedzi właśnie w dopaminowej pułapce. A to tutaj w głowie trzeba rozwiązać, ponieważ to jest problem głowy, problem natury. Jak go rozwiążemy, to wszystko będzie super i pięknie. Także ja Wam życzę wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!